Zaczynamy z kolejną lekcją z Java. Dzisiaj pogadamy sobie o konstruktorach. I o co w tym chodzi? Konstruktor to jest taka, powiedzmy, dziwna metoda, którą można wywołać tylko przez operator new. I tutaj to, co mamy, to jest wywołanie konstruktora. Wywołanie konstruktora, który tutaj akurat nie przyjmuje żadnego parametru. Zwróćcie sobie uwagę, że ten konstruktor ma identyczną nazwę jak klasa, czyli auto. Tutaj to jest typ auto, nazwa stilo to się równa new auto. To jest wywołanie konstruktora bezparametrowego. No i co? Teraz mamy to nasze stilo. Stilo.marka to się równa Fiat, stilo.poziom paliwa to się równa 100. Jak sobie zobaczymy tutaj na tą klasę auto, no to w tej klasie auto mamy właśnie pole string marka i pole int poziom paliwa. To jest nasz konstruktor bezparametrowy. I teraz tak. Ten konstruktor, tak jak mówiłem, ma taką samą nazwę jak klasa i on jest tutaj pusty. Więc musimy ustawić sobie markę na coś, na tego Fiata i chcemy sobie ustawić poziom paliwa na 100. No tylko, że chcielibyśmy, żeby to się działo w czasie tworzenia, bo w sensie ustawianie tych pól, bo bez sensu, żebyśmy musieli najpierw stworzyć obiekt, tak jak tutaj w linijce szóstej, a później poustawiać mu pola na takie wartości jak trzeba, bo to są wartości początkowe. <clears throat> Ustawianie takich wartości początkowych leży właśnie w gestii konstruktora. Jak to zrobić? No, mamy tutaj następny obiekt, auto, typu auto. Teraz zrobimy sobie TT, to się równa new auto, marka Audi, poziom paliwa 100. I teraz jak sobie wypiszemy, jak to odpalę, to wypisuje mi się Audi 100. Wypisało mi się Audi 100 jako tt.marka i tt.poziom paliwa. I skoczmy sobie do tego konstruktora, zobaczcie, jak to się dzieje. Jak wejdę tutaj, to widać, że kliknąłem sobie z kontrolem.
Czyli zrobiłem tak, że tutaj najechałem na to, przytrzymałem Ctrl i kliknąłem, dzięki czemu skoczyłem właśnie tutaj. Drugi sposób to jest, mając tak kliknięte, naciskam Ctrl B jak Barbara i skoczyło mi tutaj. I co tutaj się dzieje? Przekazuję sobie tutaj dwa parametry, string marka i int poziom paliwa. Zwróćcie sobie uwagę, że to są takie same nazwy jak tutaj tych pól. Tak się generalnie przyjmuje, taka jest przeważnie konwencja nazewnicza, że tutaj przekazujemy sobie takie nazwy jak nazwy naszych pól. Tylko co to powoduje? To powoduje, że nie mogę sobie zrobić czegoś takiego. Marka równa się marka, bo to bez sensu, bo to przypisuje do tego przekazanego parametru ten przekazany parametr, czyli od razu mi się wyszarzyło, bo powiedziało, że the value marka is assigned to marka is never used, czyli no generalnie bez sensu. I o co tutaj chodzi? Pojawia się takie słówko kluczowe this. This.marka to się równa marka, this.poziom paliwa to się równa poziom paliwa. Jak można rozumieć to this? This tutaj w tym przypadku można sobie pomyśleć tak. W aktualnie tworzonym obiekcie, czyli this, ten obiekt, który właśnie tworzymy, do jego pola marka, czyli this.marka, wpisz to, co tutaj przychodzi jako marka. Czyli this.marka to się równa marka, a this.poziom paliwa równa się poziom paliwa, czyli temu obiektowi, który właśnie tworzymy, do jego pola marka wpisz to, co przyszło w marka, a do tego obiektu, czyli this.poziom paliwa, wpisz to, co przyszło jako poziom paliwa. No i widać, że jak sobie powypisywaliśmy to, teraz zwróćcie sobie uwagę, że tutaj ustawiłem to w konstruktorze, czyli Audi i 100, i tutaj już nie robiłem żadnego czegoś takiego, jak robiłem wcześniej w ten sposób. Tylko od razu wypisałem te wartości. I one są od razu nadane, tak jak trzeba. Teraz waszym zadaniem było stworzenie pola pies, klasy pies z polami imię i wiek. I mieliśmy to zainicjalizować przez konstruktor. No to zróbmy to sobie. New Java class pies. I mamy mieć dwa pola. String imię, int wiek. I teraz tak. Chcemy stworzyć konstruktor, w którym będziemy przekazywali te wartości, które tutaj mamy jako pola. Czyli zróbmy sobie publiczny konstruktor, czyli public pies. I tu będziemy chcieli przekazać string imię, przecinek, int wiek.
Ciach, this kropka imię, wpisz imię, this kropka wiek, wpisz wiek. No i skoczmy sobie teraz do tej naszej lekcji 10 i stwórzmy takiego psa. Czyli pies z lekcji 10, Burek, to się równa new pies i musimy mu podać imię Burek, przecinek, wiek, o, młoda psina, wiek 1. I teraz wypiszemy sobie sout burek kropka imię. Dałem sobie Ctrl D, żeby powielić tą linię i burek kropka wiek. No i jak teraz sobie to odpalę, no to pokazało mi się burek i 1. Czyli tu mamy imię naszego psa, burek.imię, a potem mamy burek.wiek. Czyli zainicjalizowały mi się te pola w konstruktorze. To zrobiliśmy, czego co było oczekiwane. Teraz możemy sobie pomyśleć, a co by było, gdybyśmy chcieli inicjalizować tylko część parametrów. Bo na przykład jak tworzymy sobie auto, to w naszym aucie nie ma w ogóle paliwa. My go dopiero wzięliśmy i poskładaliśmy. Tam mamy bak, ale w sumie nic w nim nie ma. Więc chcemy, żeby domyślnie paliwo zawsze inicjalizowało się na 0. Możemy to zrobić, tworząc sobie konstruktor, który w sobie będzie inicjalizował pola czy pole na jakąś konkretną wartość. Jak to zrobić? Tutaj widzicie, że mam new auto, ale podaję tylko jego markę. No i jak sobie teraz skoczę tutaj do tego auta i poszło mi właśnie do tego konstruktora, to tu jest troszeczkę zrobiony trik. Zacznijmy bez tego triku, a później wrócimy do niego i zobaczymy, o co tu chodzi. Czyli dam sobie this.marka, wpisz marka i this.poziom paliwa równa się 0. Czyli na początku tworzymy tutaj obiekt auta, któremu marka przypisujemy tą markę, a poziomowi paliwa przypisujemy 0. Co istotne, Jak mówiłem wcześniej, dlaczego używaliśmy tego this? Dlatego, że przypisywalibyśmy jakby tej samej wartości. Kompilator nie jest w stanie zrozumieć, do której wartości chcemy przepisać, ale tutaj już wiemy, że tylko ten poziom paliwa to jest poziom paliwa, który mamy w aucie. Więc tu już nie ma takiego problemu, żebyśmy musieli dawać this. Ale przeważnie pisze się konstruktory w taki sposób, że dajemy to this, żeby powiedzieć wprost, że to dla tego tworzonego aktualnie obiektu nadajemy takie coś. Czyli temu aktualnemu obiektowi nadajemy taką markę, temu aktualnemu poziomowi paliwa nadajemy taką wartość. No i zobaczmy sobie, jak się to nam odpali. Znowu. Tu mamy nasze Renault. No i mamy Renault 0. Czyli utworzyło nam się auto, którego marka to Renault, a poziom paliwa to 0. Wróćmy teraz do tego naszego triku. O co to chodzi? O co tu chodzi? Mamy this, marka i poziom paliwa. Kliknę z kontrolem na tym this, żeby nas zabrało w to, bo to ewidentnie jest wywołanie metody. Tu mamy nawiasy i mamy marka, przecinek, poziom paliwa. Jak kliknę sobie teraz na tym this, to przeniosło mnie do tego konstruktora tutaj wyżej. Czyli to jest wywołanie konstruktora z tej klasy. This i nawias powoduje nam wywołanie konstruktora z tej klasy. Co istotne, to musi być na pierwszej pozycji w konstruktorze. Jeżeli <clears throat> chcielibyśmy zrobić sobie this. Poziom paliwa równa się 0, a potem zawołali to, to to nam się świeci na czerwono, bo mamy informację call to this must be first statement in constructor body, czyli to musi być na pierwszym miejscu w ciele konstruktora. Ale takie this z nawiasami to jest zawołanie konstruktora z tej klasy. Ciach, to woła nam tutaj. Co dalej? Chcielibyśmy sobie stworzyć konstruktor w klasie pies, który ma przyjmować tylko imię i ustawiać na wiek. No to wróćmy do tego naszego psa. I teraz pokażę Wam trik, bo możemy to pisać z palca, nie ma problemu, ale mamy najwspanialszy notatnik do programowania, czyli IntelliJ'kę i ona ma bardzo dużo fajnych, przydatnych rzeczy. Jak naciśniemy sobie Alt Insert, To pojawia nam się takie menu jak Generate. I pierwszym polem jest konstruktor. No to dajmy sobie konstruktor. Choose fields to initialize by constructor. O co on tu pyta? On tu pyta, jakie pola chcemy inicjalizować w naszym nowo tworzonym konstruktorze. No to my chcemy tylko, żeby było przekazywane imię. No to kliknąłem imię. Jeżeli byśmy chcieli dwa, to trzeba z kontrolem klikać, ale chcemy tylko imię. Dobra, zaznaczyłem sobie imię, daję sobie OK. I co się pokazało? Pokazał się gotowy konstruktor, czyli public pies, string imię, this imię, wpisz imię. No i my chcemy tylko to przerobić dodatkowo, że this wiek wpisz 0. Albo 1, niech będzie roczny pies. Chociaż jak to było w wymaganiu, czy było 0 czy 1, sprawdźmy to. Ustawić wiek na 0. No to dobra, to wracamy, dajemy 0. I teraz tworzymy sobie nowego psa za pomocą konstruktora jednoargumentowego. Pies Azor to się równa new pies Azor. I teraz moglibyście się zastanawiać, jak to się dzieje. Tutaj utworzyłem sobie psa Azora za pomocą jednoparametrowego konstruktora, a tu za pomocą dwuparametrowego konstruktora. Jak sobie kliknę z kontrolem na to, to on mnie przeniesie do tego konstruktora, który zostanie zawołany w celu tworzenia tego psa. Tak jak tworzyliśmy sobie ten nasz samochód. I o co tutaj chodzi? Javka jest w stanie wykminić na podstawie przekazanych parametrów, którą metodę ma zawołać. Czyli jak tutaj, czy którą metodę, czy który konstruktor, to się tyczy jednego i drugiego. Czyli jak tutaj przekazuję jeden parametr, to wiadomo, że trzeba zawołać ten konstruktor, który przyjmuje jeden parametr. Jak tu przekazuję dwa parametry, to wiadomo, że trzeba zawołać ten konstruktor, któremu przekazujemy dwa parametry. To się nazywa przeciążanie metod. I można to też robić z konstruktorami. Przeciążanie. Overload. To jest jedna z dwóch takich rzeczy, które się często mylą. Jest overload i override, czyli przeciążanie i nadpisywanie. Do nadpisywania jeszcze przejdziemy, ale żebyście tutaj już czuli, że tu mamy przeciążanie, overload. I wracając do naszego pieska, mamy tego naszego Azora, no to wypiszmy sobie sout, a nie auto, tylko azor, kropka, Imię, Ctrl D, Ctrl W. Ctrl W też jest fajne, bo Ctrl W sobie teraz zaznaczyłem imię, nacisnę ponownie, zaznaczy mi azor.imię, nacisnę ponownie, zaznaczy mi to z printlinem, jeszcze raz zaznaczy mi całą linię, jeszcze raz zaznaczy mi ze średnikiem. Ctrl W zaznacza coraz szerszy zakres. Ja go bardzo często używam. I mamy azor.wiek. No i sobie to odpalmy. Co nam wyjdzie? No wyjdzie nam nasze azor i 0. Kolejna rzecz to to, że nasze wartości naszych pól możemy zmieniać za pomocą metod. Tak jak już wcześniej mówiłem, nasze klasy składają się z pól. Dzisiaj poznaliśmy konstruktory i metody. I teraz metody mogą modyfikować pola. I w takiej na przykład klasie auto stworzyłem metodę zatankuj. I o co tutaj chodzi? Ta metoda zatankuj zwiększa nam poziom paliwa o przekazaną w parametrze wartość, czyli o ilość paliwa. I wypisuję sobie tylko tankujemy. Jak tu zobaczymy, to mamy tak, auto zatankuj, auto nasze to było Renault, które zostało utworzone z poziomem 0. Tutaj mamy Renault 0. A teraz odpalamy tankowanie. Jak odpalimy sobie to nasze auto.zatankuj, to wyświetliło nam się tankujemy i jak wywołałem znowu auto.poziom paliwa, to dostałem informację <clears throat> o tym, że mój aktualny poziom paliwa to 20. I teraz w naszej psince stworzymy sobie metodę minął rok, która będzie zwiększać wiek psa o 1. Chodźmy sobie tutaj. Może pokażę Wam tutaj jeszcze jeden trik, który często sobie też wykorzystuję w swojej pracy. Mamy tego naszego psa. Załóżmy, że mamy tego Azora. No i Azor ma wiek 0. Jak ja często piszę metody? Moglibyśmy przejść po prostu do psa i napisać tam taką metodę, jaką chcemy, ale ja lubię to robić troszeczkę w drugą stronę. Czyli będę chciał, żeby na takim obiekcie Azor typu pies, żebym mógł wywołać metodę minął rok. Ona nie będzie przyjmowała żadnych parametrów.
IntelliJ mi od razu mówi cannot resolve method minął rok in pies. I co nam podpowiada? Możemy zrobić create method minął rok in pies. I ona sama nam podpowiada, że w sumie podpowiada albo pyta nas, jakie tutaj typy chcemy wrzucić. Chcemy, żeby to nic nie zwracało, więc dajemy sobie void i piszemy sobie implementację tego, co tutaj ma się stać. A co ma się stać? Ma się stać this.wiek plus równa się 1, czyli zwiększamy ten nasz wiek naszej psinki o 1. To nam się przestało świecić. I teraz jak sobie dam, zrobimy sobie tak, sout wiek Azora, kropek, plus azor kropka wiek. Teraz sobie odpalę, to widzimy, że wiek Azora to 1. Dlatego, że nasza metoda minął rok jest w stanie zwiększyć pole tego obiektu. Znowu, użyłem sobie this, nie musiałem, mogłem tylko dać wiek plus 1, bo tu nie ma konfliktu nazw, ale mamy this.wiek plus równa się 1, czyli za pomocą metody wywołanej na rzecz obiektu zmieniłem jego wewnętrzny stan, czyli zmieniłem wartość jego pola, bo podbiłem ten wiek o 1. Czyli w konstruktorze zainicjalizowałem sobie to jakimiś wartościami, w metodzie minął rok wziąłem i to jakoś zwiększyłem. Tutaj akurat zwiększyłem o 1. Przejdźmy teraz do zadania domowego. Co będzie naszym zadaniem domowym? Mamy tutaj klasę main, w której jest sporo rzeczy świecących się na czerwono. Rezerwuj miejsce, zwolnij miejsce, no i w sumie dwie metody. Na konsoli ostateczny cel jest taki, żeby się pokazało coś takiego. Zarezerwowano miejsce numer 0 na sali 1, zarezerwowano miejsce numer 1 na sali 1, zarezerwowano miejsce numer 2 na sali 2. Potem zarezerwowano miejsce numer 0 na sali 2, zarezerwowano miejsce numer 1 na sali 2. Czyli to jest skutek wykonania tych metod. Potem, jak tutaj pojawia się zwalnianie konkretnego miejsca, to mamy sala 2, kropka, zwolnij miejsce, sala 2, zwolnij miejsce, sala 2, zwolnij miejsce. I teraz zwróćcie sobie uwagę, że wynik pierwszego to zwalnia miejsce 1, wynik drugiego miejsce nie było zajęte, a wynik trzeciego nie ma takiego miejsca. Jak teraz skoczymy sobie na salę, to co tu się dzieje? <clears throat> Ta sala ma stworzone 5 miejsc.
I ma tablicę miejsc, no i ma numer sali. Pierwsza rzecz, no to tutaj mamy konstruktor, w którym przekazujemy sobie ten numer sali i trzeba go będzie jakoś ustawić. Tu mamy stworzone te miejsca, no i tam będziemy musieli sobie hasać po tych miejscach, żeby odpowiednio rezerwować te miejsca na sali, bo widać, że rezerwuj miejsce rezerwuje nam pierwsze wolne miejsce, a zwolnij miejsce zwalnia nam konkretne miejsce, czyli takie dwie metody mamy do napisania. Mamy tą naszą salę z pięcioma miejscami i zobaczmy sobie jeszcze na to miejsce, a to miejsce ma po prostu tylko jedno pole typu boolean, czyli true lub false, o nazwie zajęte. I to jest wasze zadanie, żeby ostatecznie na konsoli pojawiło się coś takiego. I to tyle, jeśli chodzi o lekcję o konstruktorach. Mam nadzieję, że to zrozumieliście i zadanie uda się zrobić bez większych problemów.